A ty komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bukmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki chłopaki za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz.
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano.
Crynet. Nowojorscy pionierzy biotechnologiczni zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy sto dwadzieścia siedem przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość...
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy dwadzieścia dolarów.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!